Dzisiaj przygotuję pyszne czekoladowe babeczki, które posiadają w sobie kawałki czekolady. Wyróżniają się tym, że w środku są wilgotne i puszyste. Musicie je wypróbować. Do przygotowania około czternastu babeczek potrzebujemy jedną trzecią szklanki oleju, szklankę mleka, szklankę mąki pszennej, pół szklanki cukru pudru, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżki kakao, jedno jajko, olejek waniliowy, tabliczkę posiekanej mlecznej czekolady i pół tabliczki posiekanej białej czekolady. Na samym początku przesiewamy suche składniki, czyli mąkę pszenną, cukier puder, proszek do pieczenia oraz oczywiście kakao. Wszystko porządnie mieszamy. Do osobnej miski wlewamy mokre składniki, czyli mleko, olej, jajko oraz kilka kropel olejku waniliowego, po czym mieszamy. Suche składniki stopniowo dodajemy do mokrych, mieszamy porządnie, starając się, aby nie powstały grudki. Do przygotowanej masy wsypujemy oba rodzaje posiekanej czekolady i ponownie wszystko ze sobą mieszamy. Masę przekładamy do wcześniej przygotowanych foremek, tak aby zakryły trzy czwarte powierzchni. Staramy się, aby w każdej foremce było po równo ciasta. Blachę z babeczkami wkładamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy je około dwadzieścia minut w dwustu stopniach Celsjusza. Upieczone i ostygnięte babeczki posypujemy cukrem pudrem. Można również polać je rozpuszczoną czekoladą lub udekorować je kremem, według upodobań. Życzę smacznego!